Białostocki Związek Hodowców Gołębi Rasowych, Drobiu Ozdobnego i Drobnego Inwentarza. Pełna nazwa naszego stowarzyszenia. Jest to już 23. wystawa nasza, corocznie robimy ją. No jak co roku już od kilku lat osiągnęliśmy tak wysoki poziom, że do nas jedzie cała Polska i nie tylko, bo są ludzie zza wschodniej granicy, którzy też chętnie odwiedzają i są gośćmi i wystawcami naszej wystawy. W tej chwili na wystawie w tym roku zostało zgromadzonych około 700 gołąbków, gołębi rasowych w 41 rasach. Hodowców, którzy wystawiali, jest około 40 również. Oprócz tej najważniejszej dla nas części tej wystawy gołębi jest również duża sekcja ptactwa ozdobnego, więc te kolorowe kurki, koguty, proszę mi wierzyć, to tak barwi bardzo naszą wystawę, bo dla nas hodowców najważniejszą rzeczą są gołąbki. I one tak mnie mocno ubarwiają, jak te ptactwo, które tam pieje w tej chwili, a jest tak przecudnej upierzenia, takiej urody, że praktycznie większość ludzi niezainteresowanych hodowlą gołębi zaczyna zwiedzanie wystawy od części drobiowej. Od kilku lat również mamy w swoich szeregach, pomagamy również hodowcom królików, bo to jest taka tendencja ogólnokrajowa, że pomóc im, bo to też hodowcy też angażują się w swoje zamiłowania, a nie mieli takiej opieki prawnej, zorganizowanej. Więc od 6 lat są naszymi stałymi częścią, sekcją naszego związku. No i te króle są naprawdę przepiękne. Ja kiedyś byłem hodowcą, a w tej chwili są tak piękne rasy, ponad 10 ras, 15 hodowców. Także proponowałbym również obejrzeć i z tej strony tą wystawę, bo to ona uzupełnia naszą wystawę gołębi.
Tutaj na wystawie mamy około 50 królików w 10 rasach. Mamy olbrzymy belgijskie w kolorach szary, czarny, żelazisty, żółty, niebieski, barany francuskie, niebieskie, nowozelandzkie, kalifornijskie, termonckie, WJS-y.
Hoduję kilka ras drobiu rasowego, karzełka kochina, szołkoku, welsumskie kury i polską kurę wielkanocną.
W katalogu, w którym wydajemy corocznie, najlepszy gołąbek w każdej rasie, gołębie rasowe, drób, królik, najlepszy gołąb osiąga na swojej karcie ocen słowo champion. To jest gołąbek, który w tej chwili na tej wystawie jest najlepszy, najbardziej zbliżony do wzorca tej rasy. Tak również w świecie drobiu, jak również gołębi, co dla nas najważniejsze. Każda rasa ma swojego najlepszego wybranego gołąbka. Myśmy jako sędziowie, bo mamy grono sędziów również, swoich własnych i z Polski, wytypowanych przez Komisję Krajową, bo to nie, że tylko my zorganizujemy sami sędziowie, mamy zleconych. I w każdej rasie Jest wybierany gołąbek najlepszy. Jeżeli osiąga punktację na 100 możliwych, co jest ideałem, 97 punktów, to jest rzadkością, trzeba przyznać, bo ideał to się dąży do niego, no to jest czempionem. Gołąbki, które osiągnęły 96, 95 punktów, to jest nazwa dla nich przeznaczona zwycięzca wystawy. W danej rasie ten wyróżniony gołąbek, który jest oznakowany później kwiatem przy swojej klatce i oznaczenie na karcie ocen, to go wyróżnia. I zwiedzający no już przyzwyczajeni są, że dążą do tej karty, gdzie to napisane, że on jest zwycięzca i wtedy go porównują z innymi. Także ranga dla hodowcy olbrzymia.